O nie, znowu obudziłam się biedna. Mimo że jestem biedna, muszę dbać o formę. Woda jest taka zimna, nie umyję dziś twarzy. A, nikt niczego nie wyrzucił. Jestem taka głodna. A telefon nie działa. Idę zobaczyć się z Candy, moją najlepszą przyjaciółką, która zawsze mi pomaga. Candy, to ja, Barbie! Barbie, minęło trochę czasu, wchodź. Usiądź. Dzięki. Barbie, powiedz mi, jak się masz? Jak widać, nie za dobrze. To widać, dalej mieszkasz na ulicy? Nie znalazłam nowego domu i pracy. Jesteś taka brudna. Idź się wykąpać. Ja coś ugotuję. Okej, dzięki. Nie chciałabym mieszkać na ulicy jak Barbie. Wow, Candy ma tak wiele różnych kosmetyków. Pachnie pysznie. Mam nadzieję, że wkrótce będę miała tyle. Proszę, częstuj się. Musisz być głodna. Co jesz na ulicy? To, co wyrzucą do śmieci. Horror Barbie. Chodź i zjedz ze mną. Przyzwyczaiłam się do takiego życia. Potrzebuję chwili. Barbie, poznaj mojego brata Kena. Cześć, nazywam się Barbie.
Witaj, Barbie.
Ken, zjesz śniadanie?
Dziękuję, Candy. Muszę pilnie popracować. Pa, Barbie.
Nie mówiłaś, że masz brata. To mój kuzyn. Przyjechał tu w interesach na tydzień. Jest taki piękny. Tak, jest wiele dziewczyn, które za nim biega, ale nie zwraca na nie uwagi. Dlaczego? Jest zajęty pracą, ma własną firmę. Jest bogaty. Tak, Barbie, nie masz szans. Candy, to nie jest takie proste. Jestem Barbie. Tak, ale mieszkasz na ulicy, masz kiepskie ciuchy i nie masz makijażu. Ale jestem mądra i piękna. Przepraszam, nie chciałam cię urazić. Bądźmy realistkami, on nie jest dla ciebie. To się jeszcze okaże. Barbie, czekaj, dam ci trochę jedzenia. Ej, Barbie! Nie, Barbie, nie możesz tak dłużej żyć. Musisz coś zrobić. O! Mogę iść do pracy na budowie. To nie jest trudne. Zarobię pieniądze, kupię sukienkę. I Ken mi się nie oprze. To ciężka praca i nie mogę zbyt wiele zarobić. Ale i tak muszę od czegoś zacząć. Tylko nie to, to Ken. Jeśli mnie zobaczy, na pewno nie będzie chciał się ze mną umówić. Mam nadzieję, że mnie nie rozpozna. Co za przystojny mężczyzna. O, chyba mnie nie zauważył. Tak, to niezbyt dużo pieniędzy, ale teraz mogę wyprowadzić się z wysypiska. Sukienka może poczekać, Ken będzie tu jeszcze tydzień. Tu jest wygodniej niż na wysypisku śmieci. I nawet wystarczy na jedzenie. Dzień zakończył się sukcesem. A jutro idę do pracy. Zarobię jeszcze więcej pieniędzy.
Candy, jaką miałaś dziś przyjaciółkę?
Barbie to stara przyjaciółka.
Chyba ją dzisiaj widziałem. Pracowała na budowie.
<laughs> Żartujesz sobie? Barbie na budowie. To zdecydowanie nie ona.
Musiałem to pomieszać, ale dziewczyna wyglądała bardzo podobnie.
Barbie była kiedyś efektowną lalką. Chodziła na wszystkie modne imprezy.
A teraz już nie?
Nie, mieszka na ulicy.
Jak? Dlaczego?
Jakieś problemy finansowe.
Tak mi jej żal.
Dlaczego o nią pytasz?
Wydawało mi się, że nie była taka jak inne dziewczyny.
Nie jest taka, ponieważ nie ma pieniędzy.
Ach. Ach. Już jest czwarta nad ranem. Muszę udać się na farmę, żeby zrobić wszystko na czas. Muszę podlewać wszystkie rośliny i karmić wszystkie zwierzęta. Berto, czas coś zjeść. Jedz. Boję się takich dużych psów. Pozostaje podlać rośliny, a potem pójdę do Candy spotkać się z Kenem. Candy, otwórz!
O, Barbie, cześć!
Ken, cześć.
Wchodź. Usiądź, Barbie. Candy jest na lekcji francuskiego. Powinna wkrótce wrócić.
Dzięki, Ken.
Masz piękne ubrania.
Dzięki, mamy wiele pięknych rzeczy.
Widziałem wczoraj dziewczynę na budowie. Wyglądała bardzo podobnie do ciebie.
Jak ja? Nie może być.
Candy też mi to powiedziała.
Nigdy nie pracowałabym na budowie. Uwielbiam luksusowe życie.
Ja też, dlatego dużo pracuję.
Czy Candy mówiła coś o mnie?
O, nic.
Jeśli nic nie wie, to mam szansę. Ken, chciałbyś pójść ze mną do restauracji?
Okej, jutro jestem wolny.
Spotkajmy się koło szóstej.
Dobrze, przyjść po ciebie?
Nie, mam własnego kierowcę, który mnie podwiezie.
Dobrze, w takim razie będę czekał na ciebie jutro w restauracji.
Barbie, miło cię widzieć. Widzę, że zostaliście przyjaciółmi.
Tak, Barbie powiedziała mi, że ma dużo ubrań, osobistego kierowcę.
Serio? Cóż, wow. Dobra, muszę już iść.
Do zobaczenia jutro, Barbie!
Candy, tylko nie mów Kenowi o mnie. Nie powinnaś tego zaczynać, i tak się dowie. A może nie? Myślisz, że nie będzie wiedział, że jesteś biedna? Oszczędzam na nowy dom i wkrótce go kupię. Dobra, nic mu nie powiem. Lepiej, żebyś sama się przyznała do wszystkiego. Dzięki, Candy. Zmykam, mam jeszcze dużo do zrobienia. Pa. Pa! Praca jest super. Obiecali mi pieniądze i darmową pizzę. Mam nadzieję, że Ken mnie nie zobaczy. Wtedy będzie po naszej randce. Czy pracujesz?
Tak, staram się skończyć wszystko, żeby móc pójść z Barbie do restauracji.
O, idziesz na randkę z Barbie. Zazwyczaj się z nikim nie spotykasz.
Polubiłem ją, jest w niej jakaś tajemnica.
Oj tak, to na pewno. Nawet nie masz pojęcia.
Przy okazji, powiedziałaś, że jest bezdomna. Ona twierdzi, że pochodzi z bogatej rodziny.
Eee, może pomyliłam ją z kimś innym. Nie wiem sama.
Jesteś dziwna, Candy. Nie wiesz nic o swoich przyjaciołach.
No wiesz, nie trzymam w głowie niepotrzebnych informacji.
Jaka szkoda, polubiłem ją. Chcę wiedzieć o niej więcej.
Pójdziesz z nią do restauracji i zapytasz o wszystko.
Gdybym miała samochód, mogłabym pojechać na spotkanie z Kenem. Będę musiała bardziej się postarać, by wynająć samochód z kierowcą. Barbie, czy to ty? A, to spotkanie. Co ty tutaj robisz? Ciii, nikt nie może wiedzieć. Barbie, ostatnio mnie przerażasz. Mówiłam wszystkim, że mam na imię Penny. Nic mi nie mówiłaś. Co ty tutaj robisz? Myję samochody różnych bogatych ludzi. Płacą mi bardzo dobrze. Naprawdę tu pracujesz? A co ty tu robisz? Przyjechałam odebrać auto z myjni samochodowej. Rozumiem. Przy okazji Ken widział cię na placu budowy. <gasps> Naprawdę? Tylko nie to! Więc to jednak ty. Interesujące. A co powiedział? Powiedziałam mu, że na pewno to nie ty, a on mi uwierzył. Już się przestraszyłam. Candy, dzięki za pomoc. Nie ma za co. Gdzie jest mój samochód? Muszę iść. Myślę, że twój samochód ma numer osiem przed bramą. Pa, Candy! Pa! Jakie to szczęście, że mam przyjaciółkę. Chciałabym mieć taki samochód. Wykorzystałabym go, by pojechać na randkę z Kenem. A co jeśli pożyczę go? Będę ostrożna, nikt nie zauważy. Piękna sukienka. Wydałam na nią wszystkie moje pieniądze. Mam nadzieję, że Kenowi się spodoba. To Ken. Cześć, Ken, cześć!
Witaj, Barbie. Co ty robisz?
Ja jestem na masażu. Mam delikatną skórę. Przykro mi, Ken, mam nową masażystkę.
Rozumiem. Czy jesteś gotowa do restauracji?
Tak, właśnie się przygotowuję.
Czy na pewno nie trzeba cię odebrać?
Nie, mam własne auto.
Dobrze, bo oddałem samochód do naprawy i myjni i przyjadę taksówką.
Nie spóźnij się, będę czekała. Pa! Jak to dobrze, że zabrałam próbki ze sklepu kosmetycznego. Mogę nałożyć makijaż i perfumy.
Kelner, przynieś mi sok.
Tak?
O, Barbie powiedziała mi, żebym się nie spóźnił, a spóźnia się już dziesięć minut.
Przepraszam, Ken, trochę się spóźniłam.
Wyglądasz bosko.
Dzięki, byłam w najlepszym salonie piękności. Twoje menu? Mam nadzieję, że za mnie zapłaci, a jeśli nie, muszę wybrać coś taniego.
Zjem sałatkę z krewetek, awokado i tatara z łososia. Co zamierzasz zamówić?
A ja napiję się wody i zjem kanapkę z masłem.
Barbie, możesz zamówić coś innego?
Nie, jestem na diecie.
Możesz zamówić co chcesz, ja stawiam.
Serio? To poproszę sałatkę Cezar, tiramisu i sałatkę z tuńczykiem, pizzę i...
Barbie, jesteś najedzona? Chcesz czegoś jeszcze?
Nie, dziękuję. Kelner mówi, że w kuchni nie ma już niczego.
Rozmowa z tobą była bardzo interesująca.
Z tobą też. Wiesz tak wiele.
Też jesteś bardzo inteligentna, choć to ukrywasz.
Muszę utrzymać wizerunek czarującej kobiety.
Słuchaj, czy możemy pójść gdzie indziej?
Jestem za, chodźmy do Księżycowego Parku, dopiero go otworzyli.
Uwielbiam ten park, chodźmy tam.
A potem możemy iść na promenadę.
Co to za samochód?
To mój samochód, podoba ci się?
Bardzo, też chciałbym taki dla siebie.
A mi się nie podoba, chciałam różowy, ale nie mieli takiego, więc musiałam wziąć ten.
Barbie, miło się z tobą rozmawiało. Muszę lecieć.
A kiedy pójdziemy do parku?
Oddzwonię.
Zastanawiam się, dlaczego Ken poszedł tak szybko. Może powiedziałam coś nie tak? Zadzwonię do niego. Nie, nie zadzwonię. Dziewczyny tak nie robią. Dobra, muszę już iść, ponieważ jutro mam pracę. To dość upokarzająca praca. Muszę szybciej zarabiać pieniądze. Dobrze, że moi przyjaciele śpią o tej porze i mnie nie widzą. Co on tu robi? Niech już pójdzie!
Hej Barbie, cześć.
Jaka Barbie? Nie znam nikogo takiego. Chyba mnie pomyliłeś.
Barbie, wiem, że to ty.
Mam cały dzień sprzątania. Tak, kocham przyrodę. Chodzę na dni sprzątania.
Więc mówisz, że nie pracujesz jako dozorca?
Ja? Oczywiście, że nie. Pochodzę z bogatej rodziny. Nie ma mnie tutaj.
Przestań kłamać, Barbie. Wiem, że tylko udajesz bogatą.
A jak na to wpadłeś?
Przyjechałaś wczoraj moim samochodem, który oddałem do naprawy.
Nie może być!
Dlaczego to zrobiłaś, Barbie?
Chciałam, żebyś mnie polubił. Candy mówiła, że lubisz bogate dziewczyny.
Po prostu bardzo cię lubię. Jesteś mądra i piękna, masz też przydatną pracę.
No to nadal idziemy do Księżycowego Parku?
Nie, ponieważ jesteś kłamcą.
Ale Ken!
Nienawidzę kłamców, więc nie będziemy razem.
Ken! Ken, czekaj! Posłuchaj mnie!
Ken, czemu jesteś taki wściekły? Zaraz wysadzisz w powietrze cały dom.
To z powodu Barbie, oszukała mnie.
Dowiedziałeś się, że jest biedna.
Tak, dlaczego nie powiedziała prawdy? Pomógłbym jej.
Może nie wyciągaj pochopnych wniosków. Chciała, żebyś ją polubił.
Nie, lubię uczciwe dziewczyny, nie kłamczuchy.
Może się spotkacie, pogadacie.
Nie spotkamy się, Barbie i ja skończyliśmy.
Musisz ochłonąć.
Candy, pomóż mi się spakować, odchodzę.
Czekaj, dokąd idziesz?
Nie chcę już umawiać się z Barbie, więc lepiej pójdę do domu.
Ale dopiero przyjechałeś. Nie.
Nie, Candy, tak będzie lepiej.
Candy, czy Ken jest w domu? Spóźniłaś się, wyszedł pół godziny temu. <laughs> Jak mógł odejść? Mówiłam ci, że masz się przyznać. Nie miałabym żadnych szans. No, teraz nie masz na pewno. Chciałam przywrócić swoje życie na właściwe tory. Mam pracę, kupuję rzeczy. Może zarobisz trochę pieniędzy i pójdziesz do niego. Muszę pracować przez długi czas, nie zarobiłam za dużo. Wierzysz, że za tydzień mamy casting? Jaki casting? Nic nie wiem. Poszukują modelek i modeli do prezentowania ubrań w magazynach. Interesujące, może spróbuję. Czemu nie? Masz wygląd modelki. Ale będzie tam pełno innych dziewczyn. Tak, nie ma szans, że cię przyjmą, ale czemu nie spróbujesz? Wychodzę, nie przegapię żadnej okazji, by być z Kenem. Chyba jesteś w nim zakochana. Czuję, że Ken jest miłością mojego życia. Pozwól, że pomogę ci przygotować się do castingu. Mamy cały tydzień, możemy zrobić wiele rzeczy. Dzięki, Candy, jesteś najlepszą przyjaciółką. Pamiętaj, że modelka musi utrzymać równowagę. Czy znasz jakieś ćwiczenia? Oczywiście. Sama byłam modelką. Wejdź na matę. I powtarzaj po mnie. Zamknij oczy i unieś nogę. To nie takie proste. Musisz trenować. Myślałaś, że bycie modelką jest jak bułka z masłem? Nie, jestem gotowa do treningu. Poskacz na jednej nodze. Powtarzaj po mnie. Zmień nogę. I ostatnia rzecz. Tak, dobra robota. Teraz musimy popracować nad chodzeniem. Idź na spacer. O tak? Nie, musisz zacząć od biodra. Widziałaś, jak chodzą modelki? Pokaż mi. Powtórz po mnie.
Barbie, takiej nikt cię nie weźmie. Musisz się bardziej postarać. Spróbuję jeszcze raz. Jest lepiej, ale musisz pracować. Dzięki, Candy, ale jestem już zmęczona. Jutro muszę iść do pracy. Barbie, zostań ze mną. Musisz trenować, by przejść casting. Możesz tu zostać na chwilę. Serio, Candy? Jesteś taka miła. Od tego są przyjaciele. Chodź, pokażę ci twój pokój. Rozgość się, to jest twój pokój. Wow, tu jest pięknie. Zapomniałam już, czym jest dobry dom. Odpocznij, a ja muszę iść. Jeszcze raz dzięki, Candy. Łóżko jest takie miękkie. Pewnego dnia będę miała własny dom i własne łóżko. Muszę zadzwonić do Kena. Może mi wybaczy. Cześć, Ken!
Barbie, co byś chciała?
Chciałam z tobą porozmawiać. Wiem, że odszedłeś z mojego powodu.
Barbie, powiedziałem już wszystko. Nie mam o czym z tobą rozmawiać. Nie dzwoń więcej, pa!
Halo! Halo! Rozłączył się. Tylko nie to. Zablokował mnie. Co robisz tak wcześnie? Patrzę, jak chodzą modelki i powtarzam po nich. Dobra robota, a to jest dla ciebie. Co to? Twoje śniadanie. Co to za śniadanie? Lepiej jem w śmietniku. Chcesz zostać modelką? To musisz jeść zdrowo. Pyszne, prawda? Jem to, żeby zostać modelką. A co z miłością? Myślałam, że robisz to dla Kena. Dzwoniłam wczoraj do niego, a on mnie zablokował. Koszmar. Chcesz zadzwonić z mojego numeru? Candy, nie będę mu przeszkadzać. Jeśli mnie nie chce, to nie będę go zmuszać. Cholera, a miała być miłość. Jeśli mamy być razem, to będziemy. Tak, masz rację. Lepiej skupić się na karierze. Tak, nie chcę znowu mieszkać na ulicy. Musisz robić zdjęcia do portfolio, gotowa? Gotowa. Więc włącz światło. Nie ma go tutaj. <laughs> Bokiem. Podnieś ręce w ten sposób. Proszę. Teraz jedna noga dalej, a druga przeciwnie do przodu. To jest to. Gotowe, świetnie. Odwróć się, chcę widzieć cię w lustrze.
Po prostu super. Uśmiech, uśmiech. Tak się martwię, trzymaj kciuki. Powodzenia, Barbie, odniesiesz sukces. Cześć!
Witam, jestem agent Pedro. Jak się nazywasz, panienko?
Nazywam się Barbie.
Więc Barbie, czy chcesz pracować jako modelka?
Oczywiście, jestem do tego stworzona.
Decyzja należy do nas.
Spójrz na zdjęcia, agencie Pedro, i sam się przekonaj.
Jesteś bardzo pewna siebie, podoba mi się. Świetne zdjęcia, znasz się na rzeczy.
W tym mieście nie ma nikogo lepszego niż Barbie.
Jesteś dla nas odpowiednia. Gratulacje, teraz pracujesz dla nas.
Candy! Candy, zatrudnili mnie! Teraz jestem modelką! Hurra! Hurra, wierzyłam w ciebie! Powiedziałaś, że mnie nie przyjmą. Powiedziałam to dla motywacji. Jutro mam zdjęcie. Chciałabym, żeby Ken to zobaczył. Mam do niego zadzwonić? Nie trzeba. Może znalazł nową dziewczynę. Wkrótce zapomnisz o Kenie. Masz wielu pięknych modeli. Tak, ale nie chcę o nich myśleć. Uwierz mi, za miesiąc zupełnie o nim zapomnisz. Candy, jestem na okładce magazynu. Wow, Barbie, pracujesz dopiero od miesiąca. Już jesteś gwiazdą? Tak, mój agent mówi, że mam przed sobą wspaniałą przyszłość. Ale szczęście. Wkrótce na świecie wszyscy poznają moje imię i będą wiedzieli, kim jest Barbie. Dobrze, że zapomniałaś o Kenie. A skąd myślę o nim każdego dnia? Zapomnij, każdy facet na świecie chce się z tobą umówić. Nie potrzebuję każdego faceta, gdyby nie Ken, mieszkałabym na ulicy. Ken nic nie zrobił. Tylko ze względu na niego zaczęłam pracować i się starać. Ciekawe, co teraz robi.
Nie mogę uwierzyć własnym oczom, to Barbie. Wow, osiągnęła to. Myślę o niej każdego dnia. Prawdopodobnie już o mnie zapomniała. No, czy do niej zadzwonić? Jak myślicie? Daj lajka, jeśli uważasz, że powinienem zadzwonić do Barbie.